Zatem przynajmniej trzecie miejsce ma Rovanperä pewny, pewne, bo w tej chwili ostatni. Mistrz Polski Janusz Kulig, numer jeden na drzwiach, na drugim miejscu w rajdzie Barbórki po trzech odcinkach specjalnych, no i mający wielki apetyt na zwycięstwo w tym rajdzie, na potwierdzenie niejako, na zakończenie sezonu swojej ogromnej klasy, z jaką zwyciężył w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski. Janusz Kulig i Jarosław Baran, Ford Focus W R C, znakomity samochód, bardzo nowoczesna konstrukcja, chyba najnowocześniejszy, z pewnością najnowocześniejszy ze wszystkich tych siedmiu aut klasy W R C, które oglądaliśmy w tym rajdzie. I popatrzmy, fantastycznie, wręcz wzorcowo pokonuje odcinek specjalny na ulicy Karowej Janusz Kulig. To daleko odszedł od krawężnika, by móc później we właściwy sposób ułożyć się do kolejnych zakrętów. Błyskawiczny nawrót to dzięki hydraulicznemu hamulcowi ręcznemu i aktywnym dyferencjałom, które w momencie zaciągnięcia ręcznego hamulca odcinają napęd do tylnych kół, pozostawiając przeniesienie napędu na koła przednie. Siła bezwładności owija niejako tył samochodu wokół przodu, a przód już wyciąga auto we właściwym kierunku i pięknym slajdem pokonał ten lewy łuk Janusz Kulig, już niedaleko do mety. Chyba będzie znakomity czas, tu właściwie mógł się porównywać Kulig tylko z Leszkiem Kuzajem. Przypomnę, Kuzaj wygrał z Herbą o cztery i pół sekundy. Pomiędzy tymi zawodnikami był jeszcze Harry Rovanperä, a teraz do mety dojeżdża Janusz Kulig. Jaki będzie rezultat? Czy wygra z Kuzajem? I wygrał. Okazuje się, że wygrał rewelacyjny czas, minuta czterdzieści sześć sekund i dziewięć dziesiątych. Wielka była radość w Fordzie Focusie, mieli się z czego cieszyć obaj zawodnicy.
Chciałem podziękować wszystkim moim kibicom, którzy dopingowali nas przez cały rok. Czuliśmy to z Jarkiem. To był dla nas wspaniały sezon. Bardzo się cieszę, że w ostatnim milenijnym roku udało nam się wygrać Karową, że wygraliśmy wreszcie rajd Barbórki. To dla nas duży sukces.